Dzień dobry w niedzielę. Zajechaliśmy właśnie zatankować. Jesteśmy przed granicą. Tak, skarbie?
No tak.
A gdzie przed granicą dokładnie?
Świecko.
Świecko. I wyświetlił nam się korek, bo na granicy czy za granicą kontrolują
Po niemieckiej stronie kontrolują.
Uchodźców. Więc skorzystamy z okazji, staniemy, zjemy ostatni raz polskie jedzonko w Polsce.
Zatankujemy polskie paliwo.
Zatankujemy polskie paliwo i zjemy.
Na pewno gorsze jak holenderskie.
No. I ostatni raz posmakujemy polskich smaków. Idę z nim.
Tu mamy auto. Otwarte. Zapisz go, że mam.
Wjeżdżamy właśnie, wjechaliśmy w sumie do Niemiec. Straszny korek w związku z tym, że w Niemczech jest kontrola i trzepią przyjeżdżających, czy nie wjeżdżają uchodźcy. Nie wiem, nie oglądam ostatnio wiadomości, nie wiem, czego tak robią, czy oni dostali zakaz wjazdu do Niemiec. Nie wiem, jak wiecie, to piszcie w komentarzach. W każdym bądź razie posuwamy się bardzo wolno. 10 do 15 km na godzinę. No bo muszą sprawdzić wszystko, co jedzie.
Mam jednego.
Już zatrzymali kogoś?
No. Na niemieckich tablicach jakiegoś kolesia.
Kurczę, ale jak, nie?
Nas też? Nie. A czemu nie?
No bo my nie jesteśmy uchodźcy. Hej, cześć, dzień dobry. W poniedziałek. Jestem już w Holandii. Z samego rana byłam u fryzjera. Mam taką fajną panią fryzjerkę. Zrobiła mi włosy, widać, obcięła mi i to sporo mi obcięła końcówki. I mówię wam, dziewczyny, jak idziecie do fryzjera i fryzjerka mówi, obcinamy końcówki, bo trzeba, nie żałujcie, bo te włosy dużo lepiej wyglądają, są zdrowsze. I ja naprawdę miałam dłuższe, a teraz już są takie krótkie, ale no fajne te włosy i są grubsze, chociaż ja to z reguły miałam bardzo cieniutkie włosy, ale po obcięciu tych postrzępionych końcówek, bo one nawet jak te włosy są długie, a mają takie końcówki, to naprawdę nie wygląda to dobrze. Także włos zrobiony, odświeżony, podcięty. Mały jest w przedszkolu. Zajadę teraz do Lidra. Jakieś mam językówki mi się wkradają. Zajadę do Lidla, zrobię zakupy na jakiś szybki obiad. Chyba zrobię jakąś zupkę jarzynową, bo mi się chce takie ciepłe coś. No i popracuję troszkę, pojadę, chyba odbiorę małego 15:15, go zabieram z przedszkola. I muszę ogarnąć dom, bo w domu jest tragedia. W domu po prostu jest taki nieogar, że ja już nawet nie wiem, gdzie co mam. Ale szybko się zrobi. Wróciłam właśnie do domu, zrobiłam sobie tutaj kawkę, szybko ciepłego łyka się napiję i już Wam pokazuję, co kupiłam w Lidlu. Wszystko w biegu, no ale niestety nieraz tak jest. Ziemniaczki 700 gram pokrojone, już w drobniutką kostkę do zupy, bo będę robiła zupę. Taką śmietankę, uważam, że ona jest najlepsza do zupy, nigdy się nie waży. Mleko, banany, filety. Wiecie co? To jest super na zupę. To są filety tak jakby podudzia z kurczaka i zawsze jest wiadomo, że z podudzia kurczaka jest najlepsze mięso, ale bez kości. Ja to rzucam, ono się tak fajnie rozwali w tej zupce i zupa wtedy jest pożywna bardzo, ma super dużo mięsa. Kupiłam dwa rodzaje sałaty, bo przecież wzięłam się za zdrowe odżywianie. Kiełki, nie wiem jakie to kiełki, no ale super chrupiące właśnie do sałaty czy na kanapkę, masełko, ja to smaruję chlebek masełkiem, kładę te kiełki na to wędlinkę, super smakuje, chrupiąco.
Te winogrona są super słodkie, bezpestkowe. Mango, oczywiście nie obyłoby się bez awokado. Uwielbiam to brązowe, bo ma super taki posmak, tak jakby leciutko orzechowy. Bardzo dobre. Bułki dla małego. Pieczywko z Lidla. Ten chleb uwielbiam. Wiecie co? Muszę wyciągnąć, Wam pokazać. On jest z płatkami owsianymi. Tam jest taka maszyna, co kroi, ja go zawsze kroję. Nie wiem, co tu ma w środku. Ale po prostu jest tak chrupiący i tak nie jest taki gąbczasty. Bardzo dobry. I oprócz tego jeszcze kupuję w Lidlu takie bułeczki ciemne. Też bardzo dobre, bardzo mi smakują. Kupiłam jeszcze takie coś. Mamy na podwórku z tyłu ogrodu szopę. Ta szopa to jest taki nasz domek ogrodniczy, tam narzędzia mojego męża są, jakieś kosiarki, jakieś węże ogrodowe. I to są haki fajne, które się wiesza wysoko na ścianie w takiej szopie i można na tym powiesić, tu jest pokazany mały obrazek, można na tym powiesić drabinę wysoko i wtedy to wszystko, co wysoko umieścisz pod sufitem na takich hakach, nie zabiera miejsca na dole. Super to przydatne, a że przygotowuję się do robienia porządku w szopie, to mi się to przyda. I kupiłam jeszcze, ze względu na to, że już święta tuż tuż. Wiecie co? Chcę to wsadzić, to są różne dwa rodzaje. Jedno jest takie z listkami gałązki, a drugie takie. I chcę to pomieszać i wsadzić tutaj we flakon wodę, oczywiście, żeby nie zwiędło, nie zeschło się na wyspę. I powieszam gdzieniegdzie takie jajka małe wielkanocne i zrobimy drzewko wielkanocne. I tych zakupów to by było na tyle i za to wszystko w Lidlu zapłaciłam 42 euro i 71 centów. Wszystko wygląda tak. To są całe zakupy za tą cenę, 42 euro. Nie ma tu jakiejś super, nie wiem, mięs czy coś. Jedyne mięso, no to na zupkę to, co wzięłam. No ale teraz wiadomo, wszystko drożeje. No i tak ceny niestety za zakupy rosną. Wiecie co, będąc teraz dzisiaj u fryzjera, bo byłam u fryzjera, mówiłam Wam, ja chodzę do takiego miejsca tutaj w Rosendalu, gdzie w jednym miejscu dziewczyny mają, są dwie fryzjerki, jest bardzo dobra kosmetyczka, jest pani, która zajmuje się depilacją laserową, robią paznokcie, jest pani, która robi rzęsy. I ja lubię to miejsce, bo ja tam wejdę i wychodzę tak jakby zrobiona, tak? Idę do fryzjera, za chwilę mogę paznokcie, tu ktoś tam rzęsy, oczywiście wszystko na zapisy. No i dzisiaj byłam akurat tam u fryzjera, no ale w rzeczy samej była też tam kosmetyczka, która się mną zajmuje. I mówię, że skończył mi się krem i ona mi dała taki krem do wypróbowania. Będę testować i jak ktoś go używał, to napiszcie mi w komentarzach, bo wcześniej z tej firmy też miałam krem, używałam i byłam bardzo zadowolona, bo on był bardzo o lekkiej konsystencji. To jest krem do twarzy i on się szybko wchłaniał. I ja się pytam do tej kosmetyczki, Kasia, bo ona Kasia ma na imię. Mówię, no ale co ten krem posmaruje, on się zaraz wchłoni, a ona mówi, posłuchaj, krem macie nawilżyć, ma ta skóra wypić ten krem, a nie zatkać pory, żeby ci się kleiło, żebyś czuła, że ma krem. I to jest racja, słuchaj, warto się, słuchajcie, posłuchać kosmetyczki. On wygląda tak, jest w takiej, tak jakby tubce. No zobaczymy, 50 ml. Lubię z polecajek takich tej Kasi mojej kosmetyczki używać kosmetyków, bo widać, że dziewczyna się zna i wie, co mówi. Widać, że nie wciska nic, żeby aby wciskać, po prostu ona mówi, słuchaj, nie, tego nie, bo nie radzę ci, bo jakoś tam fachowo wytłumaczy to. Naprawdę warto. Więc jak ktoś ma ten krem i używa, to napiszcie mi w komentarzach, bo bardzo jestem ciekawa, aczkolwiek sama też go wytestuję. Przyszykuję sobie warzywka na zupkę, mięsko już nastawiłam. O, możecie widzieć moje tulipany. Przyjechałam z Polski, wchodzę, a tu taki biedny bukiet już z tymi tulipanami. One już są takie biedne, ale dzisiaj kupiłam te gałązki świąteczne, więc zrobię te gałązki świąteczne, jak tylko nastawię zupkę. Obiorę sobie warzywa. I wiecie co? Tak przy okazji chcę Wam opowiedzieć o tym teście ADOS, bo poprzedni vlog już nie chciałam przeciągać. Byliśmy w Polsce z małym u neurologopedy. Fajna pani doktor, w sumie ona na jednej wizycie nic nie mogła stwierdzić, bo to było za krótko wszystko, ale poradziła nam i dała nam namiar na taką specjalistyczną placówkę, gdzie psycholog wykonuje takie specjalistyczne testy stricte dla dzieci, które mają ciężką mowę, żeby zobaczyć, czy to nie przypadkiem jakieś spektrum autyzmu, albo nie wiem, czy też ten test może i zespół Aspergera wykrywa. Nie wiem, nas interesuje to pod kątem autyzmu, no bo takie są podejrzenia, tak?
I wiecie co, tutaj przez rok i 8 miesięcy tak się borykaliśmy z tym wszystkim. Żadnej diagnozy, tylko może to, może tamto, może czekać, bo on jest za mały. Ale co się okazało? Ta pani psycholog, u której byłam na konsultacji przed testem ADOS z małym, bo idąc na konsultację przed testem, rodzic idzie sam. To jest konkretnie, psycholog chce się dowiedzieć cały wywiad, dlaczego chcemy zrobić ten test, czy były już jakieś diagnozy, czy jest leczony, czy jakieś ma terapię, co nas niepokoi, no po prostu wszystko. Siedziałam tam godzinę i opowiadałam jej wszystko. I ona mi właśnie powiedziała, że Holandia, owszem, może i trochę kuleje z diagnostyką spektrum autyzmu u tak malutkich dzieci, ale za to jest jednym z państw przodujących, jeśli już ten autyzm jest zdiagnozowany, żeby tymi dziećmi się zająć. Jest najlepsza opieka terapeutyczna, behawioryczna, logopedyczna, neurologopedyczna. Także mówi, wie pani co, może diagnostyka tak, ale mówi, tam, w którym miejscu się znaleźliście, czyli w Holandii, bo jeszcze jej powiedziałam, że my zapisani jesteśmy do Erasmusa. Jest to najlepsze miejsce, które mogło nas spotkać, jeśli dziecko ma podejrzenie spektrum autyzmu. Jeśli ma, no bo po to robiliśmy te badania, żeby się dowiedzieć. Jeszcze tego nie wiemy, jeszcze czekamy na wynik. W każdym bądź razie, po tym całym wywiadzie z panią psycholog, pani nas poprosiła, żebyśmy poszli kupić jakiś ulubiony smakołyk Aleksa, bo ona musi to wykorzystać w testach. Chodzi o to, żeby on nie był znudzony, a są jakieś testy, które właśnie wykorzystują te smakołyki, żeby on ładnie pracował, żeby był tym smakołykiem zainteresowany. No więc jednogłośnie z Carlo stwierdziliśmy, słuchaj, my musimy mu kupić żelki, nie? Bo on za żelkami strasznie. I ona nas poprosiła o pójście jeszcze na miasto, kupienie tych żelków, jego ulubionych, a ona w tym momencie przyszykowała wszystko do niego. Bo test ADOS-a to są różne poziomy. 1, 2, też dla dorosłych jest inny. A że on ma trudności z tą mową i z komunikacją, ona mu chyba zrobiła ten niższy dla mniejszych dzieci. No i przyszliśmy z tymi żelkami, weszliśmy obydwie tam do tej sali. To test ADOS-a wygląda w ten sposób, że po prostu jest sala zabaw, pokój zabaw i do tego testu zabawki przeznaczone są tylko i wyłącznie do tego testu, czyli narzucone z góry przez jakąś organizację, narzucone z góry przez medycynę, która po prostu przez to wszystko widzi dokładnie, wszystko ma być tak samo. On nie mógł wnieść swojej zabawki, nie mogliśmy tam wejść na przykład w butach, no takie stricte wymagania Musiały być zgodne z całą tą procedurą. No i weszliśmy tam, on oczywiście się zdenerwował, bo my chcieliśmy mu zdjąć buty, on tych butów nie chciał zdjąć, zanim się uspokoił, to po prostu dobre 10 minut minęło, ale pani mówi, żeby się nie przejmować. Kazała mi bardzo się nie angażować, no ale serce mi pękało, on płakał, ja go chciałam uspokoić, więc klęknęłam koło niego, go przytulałam. Ale pani mi powiedziała, ja wiem, że pani ciężko, ale proszę się w to nie angażować, bo ta współpraca po prostu się nie zacznie, no bo on im bardziej ja reagowałam na to i go przytulałam, tym bardziej po prostu wykorzystywał to, moją reakcję i on chciał te buty i koniec, i on chciał stamtąd wyjść, bo on też ma takie swoje humorki. I wiecie co, z bólem serca posłuchałam tej pani psycholog i po prostu przestałam reagować. Klęczałam na tej macie razem z nim, on się na mnie wieszał, on płakał, on tulił. I wiecie co, jakie moje zdziwienie było, jak po braku mojej reakcji on nagle przestał, bo on widział, że to na mnie nie działa, on nagle przestał, on zaczął się interesować, co tam w ogóle jest. Zaczął troszkę współpracować z panią nawet. No i jak taki test wygląda? Siadałam sobie na krzesełku, nie przywiązywałam w ogóle do niego wagi, mogła być ze mną Karla, więc siedziałyśmy, ale nie mogłyśmy się nic odzywać, nic mówić, nie odwracać w ogóle jego uwagi od tego, co pani chciała z nim przećwiczyć. No więc siedziałyśmy i tylko obserwowałyśmy. Ten test polega na tym, że pani bierze różne zabawki do tego przeznaczone, czyli na przykład bierze żabkę i mu pokazuje: Aleks, patrz, mam żabkę, żabka skacze. I ta żabka tak po naciśnięciu skakała i chodziło o to, żeby jego tym zainteresować, żeby zobaczyć, czy on powtórzy to samo, czy on weźmie tą żabkę i czy ta żabka będzie skakać, czy w tym wieku ma rozwinięte naśladownictwo czegoś. Ja to nie wiedziałam, że to takie rzeczy są, ale normalnie to jest tak pomysłowy test. No mówię Wam, że to jeśli ktoś nie ma pewności, jeśli tylko rodzic ma podejrzenia co do spektrum autyzmu, to naprawdę w pierwszej kolejności należy to wykonać. Należy to wykonać, bo to jest niezbędne. No inne ćwiczenia były rzucanie piłką, czy na słuch. To trwało chyba z godzinę, może z godzinę 10 minut, no bo on się wcześniej musiał uspokoić, bo on był przecież rozżalony, że mu ktoś buty zabrał. No to może cały stricte test, to jego testowanie to przez godzinę czasu było. Ze smakołykami. Pani mu na talerzyk smakołyki poukładała, a kolory, a budowanie klocków. Czy wiadomo, że samochodzik jak jedzie, to może jechać, zaparkować. Czy te samochody w rzędzie się ustawia.
Czy piłkę można, on czai to, że piłkę można podrzucać, odbijać. Wszystko takie stricte w tych zabawach było po to i po to były tak te zabawy zaaranżowane, żeby ten specjalista, który przeprowadza ten test, mógł ocenić, czy wszystko zgodnie z wiekiem rozwojowym u niego idzie tak jakby z tym schematem, który ma iść wiekowo. No i wyszliśmy stamtąd, później on już nawet nie chciał wyjść, bo on się tak wspaniale tam bawił. Wyszliśmy stamtąd, więc no ja pytam, kiedy będą te wyniki, tak? No bo ja przecież tu po to przyjechałam. No i pani powiedziała, że wyniki potrzebuje na opracowanie tego, na opis tego, tak jakby raport z tego całego testu ADOS około tygodnia. Poprosiłam, czy może być to w języku też holenderskim, bo tłumaczę, że chciałam to zabrać papiery do Holandii, pokazać w Holandii, tutaj do przedszkola, do którego on chodzi, do lekarza, do Erasmusa, chciałam to też zabrać. Ona mówi, że nie ma problemu, że będzie to w dwóch językach, niestety nie będzie to język holenderski. Będzie po polsku i będzie po angielsku, ale z tym nie ma najmniejszego problemu w Holandii, bo tu wszyscy mówią po angielsku. To akurat będzie super. I tydzień czasu czekamy na tak jakby przysłanie tego raportu z tego testu ADOS-a i tam będzie już konkretnie wszystko napisane. I druga sprawa, w czwartek, dlatego że ja już musiałam wracać do Holandii w niedzielę, doktor się ze mną umówiła na omówienie tego testu, omówienie tego raportu testu, czyli wyniku tego testu online, no bo inaczej nie jest to możliwe. Więc o godzinie chyba tam 10 w czwartek ma zadzwonić, mamy się połączyć online z tą panią doktor. Ona będzie mi czytała te wyniki, ja też wyniki prawdopodobnie już będę miała przed sobą i po prostu będziemy omawiać, dlaczego na przykład taką czynność tak oceniła, wyżej czy niżej, żebym ja wiedziała, dlaczego wynik testu jest taki, a nie inny, tak? No i tak to wygląda, także no, jeśli któreś z Was się zastanawia, to naprawdę pierwszą kluczową sprawą jest przeprowadzenie takiego testu. Diagnostyka, diagnostyka i jeszcze raz diagnostyka. Bez tego nie ma już. Ja się spytałam, mówię, wie Pani, no ale wykonywała Pani ten test, Pani doktor, co Pani myśli? Jakieś ma cechy? Ona mówi, no według mnie jakieś tam lekkie cechy tego spektrum ona wyławiała, ale to też nie można tak powiedzieć, no bo no wiadomo, on tu nie chciał pracować, tu się zdenerwował, tu czymś nie miał zainteresowania, tam coś w ogóle go już wcale nie interesowało, więc to trzeba siąść do kupy, dlatego ona potrzebowała tydzień na to wszystko przeanalizować i dopiero będziemy to razem omawiać online. No dlatego no stricte wyniku testu nie mam, tak? Ale już jak pani mi wszystko wytłumaczy online, to Wam wszystko przekażę. Tymczasem obieram tą marchewkę, bo jak zwykle się rozgadałam A warzywa do zupy nieobrane. Nastawię zupkę i teraz zacznę się wziąć za to mieszkanie, bo jest tragedia.